Finalnie naprawimy błąd poduszki kierowcy.
Podłączyłem wszystko?
No ja nie wiem.
To ja też nie.
Tablice rejestracyjne damy, tak do kawalera. I dopieścimy Vipera. Tak naprawdę ten element to jest ostatnia rzecz, którą muszę tutaj zrobić. Tutaj mamy naszego Range Rovera Evoque'a. Ona zaczęła pękać. Chodźcie, spójrzcie na to. Patrz.
O, dobra, widzę, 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 jest, jest.
O. Będziemy oklejać Mavericka. Garażowa amatorka, odcinek 4. Dzień dobry, nasza gwiazdo.
Witam!
Pokaż, co masz w bagażniku.
Więc tak, mamy tutaj fanciki, żeby Viperek działał. Mamy całą taśmę airbagu, zestaw Neo Tools.
Załóż i zdejmij.
Mamy zestaw mały firmy,
Dodatkowy do załóż i zdejmij.
nie powiem jakiej, cholera wie co, no i komputerek, żeby usunąć błędy. Mamy nadzieję, że tym razem się usuną. No i małe co nieco. <laughs>
Dobra, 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 nara. <laughs> No to zaczynamy. Tradycyjnie. Myślałem, że akumulator padnie. Przez sekundę kliknąłem guzik, nic, nie? By było tradycyjnie podwójnie. Ściągamy płachtę z auta, które zrobiło więcej kilometrów po garażu niż po drogach publicznych. I dzisiaj naprawimy finalnie to, co nam się nie udało w odcinku pierwszym, drugim. Trzeci był z Hiszpanii. Mam nadzieję, że hiszpański odcinek oglądaliście. Jak nie, tutaj się karta pojawia, żeby wbić na hiszpański odcinek z M4, czy naprawiliśmy Gruzina. A dzisiaj, odnosząc się do naszych niepowodzeń z pierwszego i drugiego odcinka, finalnie naprawimy błąd poduszki kierowcy po naszej ekspertyzie taśmy airbag. Wracając do zasad BHP, bezpieczeństwo hamuje pracę. No jednak dzisiaj odkręcimy prąd. Brian, masz dużo samochodów teraz na warsztacie, z 10, nie?
Bardzo dużo, jest ogrom.
To nie chciałbym, żeby klienci dostali informację: dzień dobry, bo Brian miał mały wypadek.
<laughs>
<laughs> Nie chciałbym, żeby taka sytuacja miała miejsce, dlatego prąd odłączymy, żeby poducha nie wystrzeliła ci w mordę.
Nie, bo my mamy bezpieczne auto USA i u nas jest bezpiecznie i poduszki nie strzelają.
Tak, bezpiecznie, a niedługo będzie nawet w terminie. <laughs>
<laughs> No, będzie. <laughs>
Jaki mamy problem?
Podłączyłeś prąd, a klamki są elektryczne. <laughs> I nie działają. <laughs> Więc podłączaj ten prąd i otwieramy drzwi.
Dobra, por favor.
Wypakujemy sobie taśmę airbag i na początku złożymy sobie przełącznik od wycieraczek i kierunkowskazów, jak i regulator od pedałów.
No on reguluje odległość pedału, bo tu masz małą regulację fotela kierowcy, więc pedały możesz sobie do siebie przesunąć i oddalić, jak masz długie nogi.
To też zamontujemy, ale w sumie to wiedziałem, ale dla was może ciekawostka. No mamy blokadę samej taśmy airbagu, żeby się nie przekręciła, żeby nie było sytuacji, że się po prostu przesunie i nam się zerwie po przekręceniu kierownicy. Więc to taka fajna ciekawostka, że to fabrycznie blokują i nie trzeba się tym martwić, że nie będzie na środku. Także będzie na środku.
Mamy już podłączoną taśmę, teraz sobie ją skręcimy, założymy obudowę, kierownicę i myślę, że to powinno już działać wtedy.
No, okaże się, jak podłączymy komputer i sprawdzimy błędy.
Oby to było to, bo mi się nie chce już tego robić.
Nienawidzę elektryki.
Ja też nie. <laughs> Plac zabaw.
Berlingo naszego sąsiada, w ogóle bardzo serdeczny sąsiad. Ostatnio jak tutaj siedzieliśmy przez 2 godziny, próbowaliśmy zdjąć kierownicę, nam nawet narzędzia przyniósł.
Tak, i bardzo się przydały, najważniejsze, że był młotek.
Tak, <laughs> dziękujemy.
Młotek się przydał właściwie, no bo żeśmy trochę pukali chyba.
Pukali, mało powiedziane.
Nie chciałem przeklinać, tak?
Wyrwaliśmy kawał aluminium.
Ale działa.
Działa, zrobione.
Emilu, podasz mi proszę ten.
<laughs> Co?
<laughs> Grzechotkę mi daj, kurde.
A z dziesiątką.
Dawaj to. Nie no, dziesiątkę mam.
Masz dziesiątkę? Masz, proszę bardzo.
Dawaj, dawaj.
Neotols. To jest ta grzechotka, która odkręciła tę kierownicę?
Tak, to jest ta grzechotka na sterydach. <laughs>
<laughs> Hit. Poprosimy fragmencik z ostatniego filmu. Jakby kto nie wierzył. Mamy w zestawie taką. A odkręciliśmy, no tak jak widzicie na prezentowanym obrazku za sekundę. Nie wierzyłeś w małą grzechotkę i co?
No dobra, trochę się pomyliłem. Żeby to odkręciło kierownicę? Nie mam światła, poświecić to sobie mogę tylko oczami.
<laughs> Ej, w sumie to byłby patent, co? Świecące gały mieć. Ale to w cyberpunku takie rzeczy.
Tak, zawsze mógłbym założyć czołówkę, ale nie chce mi się.
Ale jak będziemy starymi dziadami, ogarniasz cyberpunka, co tam więcej chodziło w tym cyberpunku?
Nie grałem w to.
No ale tam wiesz, ludzie szczepy skaczą, jesteśmy takimi półrobotami ze świadomością ludzką.
No,
To biorąc pod uwagę, że to był 2077, to jeżeli jakimś cudem dożyjemy tych 80 coś lat, no w sumie nie dożyjemy.
trochę tak, no. Nie dożyjemy. W dzisiejszych czasach nie dożyjemy.
Ale chciałem dożyć tych czasów, nie?
Ja też bardzo, ale patrząc na to, jakie są czasy, to zaraz może nas CBŚ zwinąć tako. <laughs> Uważajcie, jak zamawiacie części na Allegro, jak już zamawiacie, to nie dzwońcie. Dzień dobry, dzwonię od wentylatora, wyślę panu numer ogłoszenia, bo ja się ostatnio na tym przejechałem. Jestem 1500 w plecy, Allegro nic z tym nie zrobi, bo nie kliknąłem kup teraz, zadzwoniłem do pana, powiedziałem, że chcę dany wentylator.
I ten oszust co zrobił?
A pan mi wysłał, zamiast do Audi S5, wysłał mi wentylator do Golfa 6, który kosztuje 200 zł nowy. No i jestem 1500 w plecy.
Ej, ale to jest jawne oszustwo, nie?
Tak, no.
Ej, w sumie to ja nie mam problemu, żeby tutaj podlinkować w filmie tego pana z Allegro.
Ja nie wiem, czy on już jeszcze ma konto w ogóle.
Aha, czyli konto usunięte już prawdopodobnie po takiej transakcji na szybko.
No, prawdopodobnie tak, no, bo nawet nie, ja próbowałem tam ocenę mu wrzucić, a tam żadnego ogłoszenia już nawet nie ma.
Aha, czyli chłopak zarobił na oszustwie. Czyli uważajcie i róbcie kup teraz, nie dzwońcie na szybko i żeby wam wysyłali za pobraniem.
Tak, no. Tak, no. Idzie się przejechać na tym.
Panie lufa, złożone.
Złożyliśmy sobie już obudowę. Jest luks. I teraz tak, kierownicę włożymy tylko w jedno miejsce, ponieważ kierownica ma w jednym miejscu wypustkę, tak. I to nam tylko w jedno miejsce wejdzie, tak więc sobie...
Taki fajny rodzaj prowadnicy.
Tak, przynajmniej się nie pomylimy. Teraz włożymy sobie kierownicę.
Kabelki jeszcze ostrożnie.
Kabelki.
Miejmy to za sobą, nie?
<laughs> No, tu możemy sobie nawet zostawić tę blokadę z taśmy. Uwaga, już.
I'm mechanik.
I'm mechanic. I teraz możemy sobie wyjąć tą blokadę.
Blokada wyjęta.
Podłączamy poduchę. A nie, jeszcze śrubki, jeszcze śrubki.
Nie, jeszcze przykręcamy kierownicę.
Aha, dobra. Już się pośpieszyłem, bo się doczekać nie mogę. Ej, jak to zrobimy, to oficjalnie Viper będzie w 100% znowu sprawny.
<laughs> Ty jeszcze nie wiadomo. <laughs>
Nie wkur... <laughs> Nie, nie rób mi tych rzeczy, nie. Nie, nie goduj, nie goduj.
Nie, no nie wiadomo jeszcze. Panie prezesie, trzynastka.
I ten duży ten, nie?
Ten duży, ten też.
Grzechota i trzynacha.
A jeszcze pan przedłużek.
No, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Hostessa warsztatowa.
Ale się kręci.
To źle czy dobrze?
Nie no, dobrze się kręci. Podłączyłem wszystko?
No ja nie wiem.
Ja też nie.
Dobra, jest git. <laughs> Ale ten Carbon Forge siedzi. Ja się wiedział. A może nie tak mocno, bo więcej tak nie odpadnie.
Robię na... O!
Dobra, starczy, myślę, starczy.
Patrz, bo tu jest linia zrobiona.
No.
Tu jest linia zrobiona. No, poświecę naszym profesjonalnym latarką.
No, no.
Tutaj do linii zrobiłem.
Aha, czyli jak trzeba.
No, ta. Na jeden y.
Na jeden y.
Dobra, podłączamy tutaj ten.
Ja też robiłem, sobie skręcałem, tym mówię do swojej dziewuchy Wiktorii. Ja robię na yś. Dokręcam i yś. No ja wtedy jest dobrze.
Dobra, podłączamy sobie nasz poduszek pan. Miejmy nadzieję, że nie wybuchnie, jak ją podłączę.
Ja będę z tyłu jak coś. <laughs>
Ja w środku! <laughs> Jak mi kły wywali. Nie, no już podłączyłem, jest git. Prąd też jest odłączony, więc nie powinno wybuchnąć. Hyc, hyc. Teoretycznie nie wiem, czy ją przykręcać. Ja przykręcamy ją, nie?
Przykręcam, robimy na lufę.
Tak?
Robimy lufa na prime sort.
100 Pro.
Na sito.
Nie no, masz.
Od czego są te śrubki?
Nie wiem, dowiesz się potem.
No jak, stary, od czego są te śrubki? Ale tutaj niunia siedzi, o lololo.
Ósemeczka.
Na
Szef potwierdzi, że lipna robota. Lipna robota musi poprawić.
Nie, dobrze, dobrze, tylko ten plastik jest zawsze tutaj zdupiony, nie? Bo przez to, że karbon nałożyliśmy, to jest nałożony karbon na oryginał, więc on zwiększył powierzchnię.
No.
I wypycha nam jeden plasticzek, który trzeba tutaj zasadowić.
Dobra, to pchaj.
O, i teraz jest git. To co?
Dobra, to git.
Podłączamy prąd?
Dawaj, podłączaj prąd, ja wysiadam z samochodu, bo jak wybuchnie, <laughs> to nie mi w twarz przynajmniej.
Super pocieszające bardzo.
Nie, no nie wybuchnie, będzie luks.
Wielki moment.
Za 3, 2, 1.
Nie wybuchła.
Ty, no nie wybuchło.
Dobra, przykręcę do końca. Załóżmy, że jest idealnie i już mogę to zrobić.
A ja odpalam komputer i co? I usuwam błąd. Chyba że już się od razu usunął, ty. Można zobaczyć, czy się od razu.
Mogłoby tak być, nie? Że błąd by zniknął w ogóle. Zobaczymy, czy w ogóle jest sens podpinać kompa.
No to...
Wielki finał tutaj w czwartym odcinku dopiero. <laughs> Ale w ogóle jest szok, że tą część mieliśmy, że ona była w Polsce, bo ta taśma airbag pasuje do Dodge'ów Ramów 1500 i do Viperów. I akurat ktoś miał w Polsce jedną sztukę. I to w dobrej cenie. W dobrej cenie, w dobrej cenie.
Nie ma błędu!
Serio?
Nie ma!
Mechaniki!
Poczekaj, poczekaj!
Yeah!
Nie!
Mechaniki!
<laughs> Zrobione!
<laughs> Ale akcja!
O! Zero, widzisz wiadomości, nie ma!
Mechaniki! Mechaniki!
Przyjechaliśmy do Art Garage, tutaj do Arka i dopieścimy Vipera. Tak naprawdę ten element to jest ostatnia rzecz, którą muszę tutaj zrobić. Jak na przebitkach teraz wam się pokazuje, to wygląda trochę jak odciski palców, ale no niestety tak nie jest. To są zarysowania. Do tego mamy spore ubytki, jeśli chodzi o lakier w tych miejscach. Nie da się tego spolerować, trzeba to polakierować. Nie bez powodu przyjechałem do Art Garage, to jest takie miejsce, gdzie ja swoje prywatne samochody zawożę, jeśli jest coś do poprawy. Robili Camaro, robili X5, kilka pierdółek, jakieś pianoblaki. Zawsze u nich jest dobrze wykonana robota. A za mną w sumie właściciel, Arek, chodź, zaproszę cię. <laughs> Siemaneczko.
Siemanko, cześć stary.
Opowiedz tym moim widzom, jak zamierzasz do tego podejść, bo tego elementu nie możemy zdjąć.
Siemanko. No to jest chyba jedyny i największy minus, że nie da się tego ściągnąć. Na szczęście dojście w tych autach jest dosyć dobre, żeby pozaklejać taśmą.
Amerykańskie lochy.
Tak, dokładnie. I spasowanie i ten jest, wiesz, jak to w Amerykańcach. No co, do matowania wszystko ładnie sobie zakleimy, przematujemy, damy czarny podkład, żeby nic tutaj, żeby te ryski później, wiesz, przy przycięciu nie siadły.
Mhm.
No i psikniemy czarnym Unii i tyle.
A ta wewnątrz mówisz, że tam będzie makabra z...
Z dojściem, bo tam ta wnęka jest dosyć głęboka, ale tu już słychać, że fabrycznie to też nie jest <laughs> domalowane, nie?
Mhm. Najlepiej się zrobił u ciebie tak naprawdę. Zaufanie mam duże.
No wiesz, no do takich aut to podchodzę lepiej niż do swoich, nie? <laughs>
<laughs> A swoją drogą, tak jak już mamy tutaj z moimi widzami, to jakby ktoś chciał u ciebie robić jakąś robotę, to ile musi wcześniej dzwonić, żeby mieć termin?
No, tak z 2 miesiące.
<laughs> Także pamiętajcie, jak coś, to umawiajcie się zawczasu.
<laughs>
Chociaż ja miałem lepiej, bo ja dostałem miesiąc termin.
No, ty jesteś, wiesz, wyjątkowym klientem, że tak powiem.
No dobra, dzięki wielkie.
Spoko, zostawiaj furę, damy znać, jak skończymy, nie?
Zostawiam ci furę. Dokładnie. Dobra, to my widzimy się na efekcie końcowym.
Dobra.
Bestię mamy w tle, zostawiamy ją. Ogólnie czas realizacji tego zlecenia to około 4 dni, więc dość szybko. Tylko no u Arka rzeczywiście są te terminy, no dlatego, że chłopaki robią robotę. Wiecie, to jest troszeczkę bardziej już sztuka. Całe samochody lakierują, tworzą różne projekty, zresztą tutaj kilka zdjęć ja wam pokażę, jak to u nich wygląda. I mam duże zaufanie po prostu do tego warsztatu, więc jak ktoś z Wielkopolski szuka naprawdę porządnego lakiernika, to tutaj polecam. Nie mam za to płacone, z Arkiem normalnie się rozliczam za swoje zlecenie. Także jest to czyste polecenie z mojej strony, bo zawsze jestem zadowolony z usług. No i tak jak mówiłem, na koniec tego tygodnia już odbierzemy gotowe autko. W sumie to taka kropka nad i, jeżeli chodzi o Vipera.
Jak się człowiek na to wszystko patrzy, to się zastanawia, czy to na pewno jego. Ale na to wychodzi. Można w sumie powiedzieć garaż marzeń. Tyle lat ciężkiej roboty w sumie. Ale przejdźmy do tego, o czym jest ten materiał. Nasz element jest polakierowany. I jak widzicie, nie ma już tych rys. Wszystko wygląda naprawdę ładnie. Zapłaciłem za to 8 stówek, bo trochę roboty było z oklejaniem całego samochodu, bo tego elementu nie da się zdjąć, ale można powiedzieć, że postawiłem kropkę na D. No ale wracając tutaj do domu, oczywiście Viper musiał mnie zaskoczyć. Klikam guzik od spryskiwaczy, kurwa, nie ma płynu od spryskiwaczy. No ale już tego nie będę nagrywał, bo by przyginy. Ale po prostu musiał. Element zrobiony, auto skończone. Ten odcinek zmieni się naprawdę, tego nikt się nie spodziewał. Właśnie jedziemy do Briana, do mojego podwykonawcy od napraw autek ze Stanów, od Bezpieczne Auto USA, ponieważ jest tam samochód mojego menadżera. I w sumie nic wam o tym nie mówiłem, ale teraz was zabiorę. Auto tak naprawdę jest przed samym skończeniem. O, pomarańczowe! Wczesne pomarańczowe! Nie mówiłem wam o tym, ale samochód jest praktycznie skończony i gotowy. Pokażę wam to autko. Odbiór mamy za 2 dni od dzisiejszych nagrań. Przekażemy tablice rejestracyjne. Chłopaki pojadą, bo to wiecie, dla menadżera luksusowo od razu ogarną przegląd i ten samochód trafi do mojego menadżera na tuning. Chcę wam pokazać auto, w jakim jest obecnie stanie. Z tego tytułu, że będzie odcinek na kanale całkowicie poświęcony tylko kustomizacji tego autka. Także taka krótka niespodzianka przed nami, ja nie będę przedłużał, nie będę przynudzał. 5 minut do celu, zaraz wam wszystko pokażemy. Jesteśmy na bazie. Swoją drogą to jest Kizo, piechlo Briana. Ale mnie o tobie piękności ci moje tak, piękności ci moje tak, śliczny jesteś. Łapę byś urwał, złamał jak zapałki. Ogólnie to jest nasz warsztatowy opiekun. Chodź, chodź nam pokażesz. Tutaj mamy naszego Range Rovera Evoque'a dla mojego menadżera Szymona. Tak naprawdę zostało tylko złożyć przód i auto nam wyjeżdża. Chyba że jeszcze coś jest z tyłu, czego może nie zauważyłem. A tak, jeszcze trzeba złożyć, tutaj widzę tylny zderzak. Ale samochód praktycznie jest skończony. Jak widzicie, auto prezentuje się wam teraz na przebitkach. Jak ono w stanie, no na pewno do czyszczenia, na pewno... Chcesz potańczyć ze mną, tak? No chcesz potańczyć, tak? Nie możesz przeszkadzać, bo tu muszę być reportaż p***nąć. Kurwa, widzisz, coś zrobił? Kizo, siad. Siad, Kizo, spokój. Bo jeszcze to zeżrę. Nie, nie! On by to zjadł. <laughs> Wracając do tematu. Auto jest ewidentnie do wyczyszczenia, ale jest stokowe. Ogólnie wiadomo, że biały Range Rover, chłop w takim aucie, to jest mokry sen większości dziewczyn, więc tutaj Szymon na pewno pod tym kątem w Poznaniu będzie miał dobrze, ale dopieścimy ten samochód. Sprawimy, że ten samochód będzie wyglądał zajebiście. No nie.
Także już wiecie, jak on wygląda. Jutro w sumie go odbieramy i zaraz tablicę rejestracyjną damy, tak, do kawalera. Najpiękniejsze psy świata. Jak ktoś mówi, że to są psy niebezpieczne, to tylko dlatego, że nie potrafi ich wychować. I jest p***ą. Do takiego faceta to potrzebny jest chłop, silny, z twardym głosem, krótka piła, a zwierzę cudowne. I kocha nad życie, rodzinne. Wybiera zawsze sobie przewodnika, jednego, ale jak masz żonę, dzieci, to zapierdoli za nie. Zajebiste amstafiki. Cudowne. Chociaż ja jestem fanem Dog Argentino, czyli najbardziej niebezpieczna lub jedna z najbardziej niebezpiecznych ras na świecie, psy do zabijania pum. Ale ty też jesteś piękny i świetny, nie? Krówko moja, co? No tak. Idę przekazać blachy do Briana, zbijemy pionę i lecimy dalej z tym materiałem. Brian, wyłaź z kanciapy! Dzień dobry.
Siemanko!
Blachy.
Blachy biorę.
Proszę bardzo, rozumiem, że ogarniesz przegląd.
Tak, przegląd będzie ogarnięty. Wszystko będzie działać.
Jutro cacylala.
Tak, zderzaczki zakładam i muszę go Tak, zderzaczki zakładam i się widzimy.
Na wieczór przywieziesz? Na wieczór? I hajta, tylko go umyj szybko. I tak na detailing pójdzie, nie?
Tak, umyję. No, ale nie no, wyczyszczę go przy takim brudem, nie będę jechał.
Dobra, czyli ogólnie rzecz biorąc widzimy się u mnie w chacie.
Tak, dokładnie.
Skończony, ale to już będzie w kolejnym odcinku, bo my teraz wracamy na chatę, ale w innym temacie. Zaraz wam o tym opowiem. A Brian, no to co, powodzenia, do widzenia, siema, powodzenia. O, za tobą piękności moja, będę tęsknił, no. Za tobą nie.
A.
Witamy na bazie. Dzisiaj odcinek mocno organizacyjny, ale przejdźmy do tego, co chciałem wam koniecznie pokazać, czyli sfinalizowanie GTS-a, który jest na sprzedaż. Stwierdziłem, że zrobiłem tak śliczne auto, że nie mogę sobie pozwolić na to, że jeżeli przyjeżdża mi kupiec i tutaj jest takie coś. Rozumiesz to, chłopie, nie? To nie tylko z jednej strony oczywiście, bo to jest podwójne śmigło latające. <laughs> Więc postanowiłem, że dołożę do ceny na Otomoto połowę tego, co wydałem, bo miałem w dobrej kasie, więc w sumie no nie wydałem, tylko tyle, co dołożyłem do GTS-a, tyle dołożę do ogłoszenia. I zapierdolę zajebistą lotę. A że wspominałem, że to odcinek organizacyjny, gdzie trochę opowiem, co będzie działo się w najbliższym czasie na kanale, no bo w sumie skończyliśmy Vipera. Jeżeli chodzi o Range Rovera, to już wiecie, że możecie szykować się na odcinek z tuningu. Najprawdopodobniej pojedziemy do Trinity Garage, do Adama i tam ruszymy z modyfikacjami Range'a. I dokończymy GTS-a, zmienimy tą lotę, no bo kurwa, spójrzcie na to, chodźcie tutaj, chodźcie. Nawet żeby to kurwa nie było po środku, wiecie, to jest na brzegu, to nie jest, znaczy to jest krzywo zamontowane. Ta lotka jest po byłym właścicielu tego auta. To jest, powiem wam szczerze, coś niepoważnego. I swoją drogą, jak się tutaj wam jeszcze pokażę, ona zaczęła pękać. Chodźcie, spójrzcie na to. Ale tutaj...
Pokaż palcem, pokaż palcem.
O, patrz.
O, dobra, widzę, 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 jest, jest, jest.
O! Ogólnie rzecz biorąc, jest to bardzo niebezpieczne i nie zrobimy czegoś takiego, a że ja zawsze, jak sprzedaję swój samochód komukolwiek, to ten człowiek jest kurwa w 100% szczęśliwy i tak też będzie w tym przypadku. Także te gówno zaliczy wyjazd, że tak ładnie to powiem. I zamówiłem kota, nie chcę zdradzać, bo będzie śliczny. Troszeczkę będzie niżej, nie będzie takich <laughs> tutaj loch wystających w ogóle totalnie z dupy. Troszeczkę będzie tutaj mniej zaokrąglony. No opowiem wam, będzie petarda, nie? I nie będzie takiej wioski, że będzie jakieś przetłoczenia czy coś. A tą lotkę W jakiś sposób zutylizujemy, albo zostawię ją i może nabywca na GTS-a się trafi, to mu dam jako k***wa półkę do garażu. Bo powiem ci szczerze, że no słabo, słabo, tak dobrze skończony samochód, tak dobrze wyglądający, wszystko kurwa dopięte na ostatni guzik i takie gówno z tyłu. Jak widzicie, uczciwość mym życiem przemawia cały czas, ponieważ ja lubię sprzedać i mieć święty spokój i nienawidzę, jak ktoś mi przyjeżdża i mówi potargujmy się, potargujmy, 5000 taniej, bo tu tamto, siamto. Ja jak ja sprzedaję, to jest kurwa ideał, jest dopieszczony co do joty, cena jest jaka jest. Stargować jedynie mogę na paliwo, bo w sumie nie zatankowałem go do pełna. Nawet z pełnym paliwem go sprzedam. <laughs> Nie lubię się targować. I go skończę tak, żeby nie można było się do niego o nic przypierdolić. Po prostu igiełka. Jeszcze jedną rzecz poprawię, jeżeli chodzi o skórę na podłokietniku i w sumie będzie igła. Kurwa, żal mi będzie go sprzedawać, jak go tak zrobię już do końca. Bo jedyne, co mnie tak wkurzało, Łukasz, w tym aucie, to ta lotka, jak widziałem ją w lusterku. Jak próbowała odlecieć, rozumiesz? Ta dupa chciała pofrunąć, no ale za tłusta jest, żeby polatać.
Ona żyła swoim życiem.
<laughs> Mało powiedziane, kurwa, chciała polecieć. A skoro już przy organizacji jesteśmy i przy planach na najbliższe odcinki, to jak widzicie, Maverick jest seryjny. Ale taki też nie będzie, ponieważ będziemy oklejać Mavericka. Odezwał się do mnie Szymon, serdecznie pozdrawiam. Z firmy, nazwy jeszcze na pamięć nie pamiętam, chyba to jest coś Fire, coś Backfire, chyba Backfire, chyba dobrze powiedziałem. I będziemy oklejać Mavericka na odcinku i powstanie z tego pełen materiał. Także jeśli jesteście nowi na tym kanale, to już mniej więcej wiecie, co będzie działo się w najbliższych odcinkach i czy warto zostawić suba, bo dobijamy do 300 tysięcy subskrypcji. Sprawdź, czy na pewno subskrybujesz i kliknij tego suba, bo naprawdę 300 koła to jest nasz cel na ten rok i w sumie moje marzenie YouTube'owe, jak zakładałem YouTube'a, to pamiętałem, jak powiedziałem, że 300 tysięcy subskrypcji to jest idealna liczba, która pozwala jeszcze mieć całkiem spoko życie prywatne, no i wystarczającą rozpoznawalność, żeby tworzyć i robić dla Was fajne rzeczy. W tym materiale to wszystko. Wiecie, co będzie działo się w najbliższych treściach. Jeśli się podobał, strzelcie łapę w górę, no i pamiętajcie o tym subie, dobijemy 300 koła subskrypcji. No to co? Do następnego, trzymajcie się, cześć.